A dziś raczej warte uwagi wydarzenie. Piąty Marsz dla Królowej Polski przejdzie ulicami Częstochowy. Fundacja Kampanii Społecznych zaprasza wszystkich na piąty Marsz dla Królowej Korony Polski, który 3 maja rozpocznie się o godzinie 13 pod Archikatedrą w Częstochowie. W tym roku hasłem marszu jest fragment wypowiedzi Najświętszej Maryi Panny z objawień w Krakowie, w czasie których Matka Boża powiedziała księdzu Juliuszowi Mancinellemu następujące słowa: Ja jestem Królową Polski, jestem Matką tego narodu. Organizatorzy chcą przypomnieć Polakom i światu, jak wielką mamy orędowniczkę i rozpalić ku Najświętszej Panience synowską miłość naszego narodu. Uczestnicy marszu będą szli, modląc się o dusze w czyśćcu cierpiące, grzeszników i pomyślność dla Królestwa Maryi. Naukę katolicką przed marszem wygłosi ksiądz Antoni Myśliński z Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa X. Następnie marsz przejdzie w kierunku Jasnej Góry, a na końcu wydarzenia złożony zostanie akt poświęcenia się narodu polskiego Królowej Polski i odśpiewany hymn Bogu Rodzica. Organizatorzy apelują również do każdego o wysłuchanie w tym ważnym dniu mszy świętej tradycyjnej. Dla uczestników marszu będzie ku temu możliwość. Więcej informacji można znaleźć na stronie www.marszdlakrólowej.pl. Link będzie w opisie tego odcinka. Maryjo Królowo Korony Polskiej, módl się za nami.